Najpierw znacząco spóźniłem się z godziną odpalenia streama, a teraz software z jakiegoś powodu nie chce ze mną do końca współpracować, więc dzisiejszy dzień może być przeklęty. Może ten materiał jest przeklęty. Może kiedy teraz go oglądasz, może teraz, kiedy usłyszałaś te słowa, kiedy słyszysz to, co mówię w tej chwili, już jest za późno. Już klątwa przeszła na ciebie. Może zaraz wyjdę z twojego komputera albo telefonu i może zaraz sięgnę prosto po ciebie. Dobra, ale nie, jakby chciałem porozmawiać z wami o Warszawie. Myślę, że część z was już wie dlaczego. Myślę, że część z was widziała tego bezczelność lewicy i jest równie zachwycona tą bezczelnością, co ja. Znaczy, ja wam powiem w ten sposób. Z jednej strony możecie powiedzieć, nie jesteśmy w Warszawie, więc co to ma dla nas za znaczenie, ale jak się zastanowicie, to ma całkiem duże znaczenie, nie? Pozdrawiamy Rzeszów. To jest jedna z takich rzeczy, gdzie jeżeli się ustanowi precedens, to wszyscy powinni o to walczyć. Otóż, przed weekend i kandydatka na prezydentkę Warszawy z ramienia Lewicy i Ruchów Miejskich miała swoje wystąpienie, miała do powiedzenia coś odnośnie sytuacji miasta i to było coś, co zepsuło mózgi bardzo wielu ludziom, więc pozwólcie, że wam teraz zaprezentuję.
Latach na skutek fatalnych reform podatkowych Prawa i Sprawiedliwości straciła 11 miliardów złotych. Prawo i Sprawiedliwość robiło wszystko, żeby zagłodzić samorządy, zwłaszcza te duże miasta. Warszawa z pewnością była wśród tych, które zdaniem Prawa i Sprawiedliwości na wsparcie nie zasługiwały. Mieszkańcy i mieszkanki Warszawy, warszawiacy, którzy tu się urodzili, ci, którzy tu przyjechali i uważają to miasto za swoje, stracili na tym ogromne pieniądze. W zeszłym roku to było prawie
Swoją drogą, ja bym chciał zauważyć, że w całej tej wypowiedzi zajebiście widać, jak ona się denerwuje, co w moim odczuciu jest mimo wszystko pozytywne, ponieważ pokazuje, że ona czuje stres związany z tym, czyli nie jest robotem wysłanym z przyszłości, żeby nas zniszczyć, nie?
połowa zeszłorocznego budżetu. Dlatego dzisiaj, jako kandydatka na urząd prezydenta Warszawy, jako kandydatka Lewicy i Ruchów Miejskich, chcę powiedzieć, że będę domagać się przez całą kampanię i po niej zwrócenia Warszawie tych pieniędzy. Dzisiaj stoimy przed KPRM-em, bo chcę zwrócić się do ministra, do premiera Donalda Tuska z prośbą o oddanie Warszawie tych 11 miliardów złotych.
No i teraz troszeczkę kontekstu dla osób, które nie wiedzą. Przez różne kombinacje z systemem podatkowym, także z tym zerowym PIT-em, Ale ogólnie pewne rozwiązania prawne, które PiS wprowadził, faktycznie do samorządów w ostatnich latach zaczęło wpływać mniej pieniędzy. I to tak zauważalnie mniej. I o ile oczywiście jest tak, że Warszawa z całą pewnością nie jest na czele najbardziej poszkodowanych pod tym względem, że Warszawa dalej ma bardzo dużo pieniędzy, tak, jako miasto, to nie zmienia faktu, że powinna mieć znacząco więcej i być może byłaby w stanie rozwiązać w związku z tym więcej problemów, które przydarzają się temu miastu. Oczywiście ta sama sytuacja analogiczna dotyczy znacznej części Polski, tak? Znacznej części miast, które więcej lub mniej straciły, tak? W ten sposób. No i to jest przecudowne, ponieważ tego typu wystąpienie stawia PO w dość specyficznej sytuacji, tak? Z jednej strony Rafał Trzaskowski jest wielkim, wielkim, potencjalnie wiecznym prezydentem Warszawy. Kto wie? Może w roku 40-tysięcznym dalej będzie zasiadał na tronie Warszawy. No ale z drugiej strony Rafał Trzaskowski co, nie chce pieniędzy? Nie chce pieniędzy dla swojego miasta? To jest nieracjonalne, żeby chcieć te pieniądze? Więc takie zagranie, pomijając ewentualny sukces lub jego brak ze strony samej Biejat, stawia Trzaskowskiego w pozycji, w której co najmniej musi zareagować, co najmniej musi zacząć o tym rozmawiać. No a oczywistym jest, że jeżeli mamy do czynienia z politykiem właśnie pokroju Tuska, którego naczelną narracją jest to, że nie, na wszystko nie mamy pieniędzy, jesteśmy zbyt biedni, wciąż jesteśmy krajem na dorobku, no to nie można, nie jest łatwo specjalnie pogodzić te dwie pozycje, nie? Nie można być jednocześnie krajem na dorobku i oddać Warszawie 11 miliardów złotych, ale z drugiej strony, czy to ładnie zabrać Warszawie 11 miliardów złotych? No nieładnie, <laughs> nieładnie. W związku z czym oczywiście wszyscy silni razem, których mózgi są zaprogramowane już od dłuższego czasu ekstremalnie zero-jedynkowo, czyli albo PiS, albo nie PiS i nie ma absolutnie nic poza tymi dwoma stanami, no delikatnie mówiąc się zesrali, nie? To znaczy w odczuciu wielkich antypisowców, którzy tylko byciem antypisem potrafią żyć, cała ta sytuacja, wszystko co tutaj oglądamy, to jest de facto zdrada. Sabotowania pięknej Polski, pięknej, uśmiechniętej Polski. I w związku z tym, ponieważ wszyscy wiemy, kto sabotuje piękną Polskę, jak do osób z tyłu, które nie wiedzą, sabotuje ją PiS, no to Biejat, mówiąca takie rzeczy, no jest praktycznie równoznaczna, wiecie, z osobą, która morduje małe pieski, Wrzuca do czajki bezpośrednio małe kotki. Nienawidzi ludzi, nienawidzi uśmiechów, nie? I to jest, to zatacza bardzo szerokie kręgi, nie? Ponieważ naprawdę jest mało w tym momencie znaczących silnych razem, które nie zajęły jeszcze stanowiska, nie wypowiedziały się jeszcze na temat tego, jak to zjebane jest, ale spokojnie robią sobie ankiety, oni już wiedzą, że wygrali, nie? I widzicie, tutaj mamy przykład takiego doskonałego konta, dokładnie robiącego to. O, w najnowszym sondażu zapytano respondentów, kto byłby najlepszym włodarzem Warszawy. Rafał Trzaskowski 49,6, Tobiasz Bocheński 9,6, Magdalena Biejat 4,6. Chyba nici z 11 miliardów od Tuska. Mentalność silnych razem jest taka, że lepiej jest sobie zaszkodzić, niż poprzeć kogokolwiek kurwa innego. To jest to, co na każdym kroku będziemy teraz oglądać, ponieważ ci ludzie wolą nasrać sobie sami na głowę, niż zrobić coś, co jest sprzecznego z ich religią. Oni wolą siedzieć w płonącym domu, niż przyjąć strażaka, który jest z PiSu, albo który mówi, że premier Donald Tusk nie jest królem. To jest poziom zepsucia mózgu, którego nikomu nie życzę i jeżeli martwicie się, że wasi bliscy są nieresponsywni, ponieważ są za bardzo skręceni w PiS, to ja mogę wam spokojnie powiedzieć, ludzie, którzy odpalają takie rzeczy w kierunku PO, wcale nie są zdrowsi. Oni mogą się wydawać na pierwszy rzut racjonalni, często są, statystycznie są lepiej wykształceni, więc może ładniej mówią, ale to jest koniec różnic między nimi a tymi innymi krewnymi, którzy się zacietrzewili, ponieważ oni autentycznie nie myślą. Oni przestali myśleć. To jest jedyne, co ich interesuje, to jest, czy nasz król jest nagrodzony, czy nasza drużyna wygrała. Jak ich drużyna zacznie mordować małe dzieci, to widać, tym dzieciom się należało, nie? Jeżeli ich <clears throat> kandydat na prezydenta nie chce wspierać miasta, to widać, miasto nie zasługuje na wsparcie. Jeżeli tak się głupio składa, że jesteś mieszkańcem tego miasta, no cóż.
A to niespodziewanka.
A to niespodziewanka, dokładnie tak. <laughs> Dziękuję ci pięknie za 27 miesiąc, nice. <laughs> Also bardzo, bardzo ładne jest wytknięcie też tego, to też pięknie pokazuje tę mentalność, że Andrzej Domański, ciekawe, kim jest ten człowiek, nie? <laughs> Kim może być ten człowiek?
Chciałby zwrotu należnych środków z budżetu państwa samorządom, w tym Warszawie, nie? Kimże on może być, że on ma takie komunistyczne myśli? O, proszę, proszę, proszę. Jednocześnie mamy najlepszy przykład kopium, nie? A gdzie tu jest napisane, że budżet ma oddać 11 miliardów złotych? Sam pomysł uważam za absurdalny, tak samo jak janosikowe albo brak dofinansowania dla wielu inwestycji w Warszawie przez budżet. Należy tak zmienić przepisy, które odebrały wpływ samorządom. Przepisy z PL Ładu. Tylko... Nie, mordo. Myślisz, że musi być kwota napisana, żeby to miało sens? Myślisz, że to jest... Że jeżeli ktoś napisał w swojej ulotce, że chce zwrot środków z budżetu państwa, na pewno chciał mniej niż 11 miliardów. On chciał 10 złotych. Chciał, żeby budżet państwa oddał 10 złotych w Warszawie i teraz jak ktoś przychodzi z 11 miliardami, to jest po prostu nieracjonalne. To jest po prostu nienormalne. Nie? Silni razem, całe to otoczenie. Zresztą Lis chyba też coś odpierdolił, z tego co pamiętam. A nie, Tomasz Lis zaczął się powoływać na Tomka Wiejskiego, nie? Tak, Lis się przejął wynagrodzenia z Rady Programowej. Tak. Przepraszam, to jest tak, że Tomasz Wiejski, wielki dziennikarz śledczy w swojej własnej głowie, odkrył, że Paulina Matysiak dostała wynagrodzenie z Rady Programowej, do której należą politycy wszystkich opcji i w związku z czym jest zdrajczynią pięknej, uśmiechniętej Polski. I oczywiście postanowił go Tomek Lis zacytować, ponieważ jak jeden Tomek i drugi Tomek, to znaczy, że tak samo mądry. Natomiast <laughs> najśmieszniejsze jest to, że Lis dostał w tym kontekście Community Notes. <laughs> Członkami Rady Programowej TVP Polonia byli też politycy Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. <laughs> I love it, I love it. Easy to understand, high quality sources, bo gromota directly addresses the post's claims, provides important context, neutral and unbiased. Wszystko, I love it. This is great. Let's do this. Ci ludzie są gotowi zaszkodzić i sobie, i wam w imię politycznego interesu. To nie jest coś, co należy rozwijać. To nie jest coś, nad czym należy spędzić teraz, wiecie, pół godziny w ramach segmentu, tłumacząc, dlaczego tak jest. Tak jest dlatego, że oni już się na zawsze zalokowali w wojnie między dwoma opcjami, a wszyscy, którzy nie są za ich opcją, muszą być siłą rzeczy za przeciwną opcją. W związku z czym ciężko jest w takiej sytuacji próbować w ogóle podejmować z nimi jakąś rozmowę. Ale możemy się z nich śmiać i to powinniśmy robić. Nie? Natomiast, wiecie, na szczęście mamy też <clears throat> <laughs> Mamy też jeszcze jedną ekipę. Mamy ekipę Tobiasza Bocheńskiego, który także chce być królem Warszawy. To jest też wspaniałe. To jest też wspaniałe, <laughs> ponieważ Tobiasz Bocheński postanowił przyatakować rzecz z innej strony. Zamiast rozmawiać o tych pieniądzach, których siłą rzeczy, no oczywiście, że on też nie chce, żeby oddawano, no bo przecież to jego partia ukradła, więc jakby gdyby mieli oddać, to trzeba by najpierw się przyznać, że faktycznie zabrano najpierw, nie? Więc nie można. Zamiast tego mają aplikację dla wszystkich, mobilną dla wszystkich warszawiaków. Tyle, że aplikacja istnieje, <laughs> już koniec, już jest, nie potrzeba nowej, a po drugie, <laughs> oni nie pokazują aplikacji, tylko oni wszyscy, całkiem dosłownie, mają na telefonie JPEGi, które pokazują w ten sposób, nie? I skąd to wiemy? Skąd wiemy tę trudną rzecz? Jak mogliśmy się jej domyślić? Jak mogliśmy dojść do tego bardzo złożonego zjawiska? Otóż, jak spojrzycie na zdjęcie, na pana po lewej, to zobaczycie, że jego ekran ma troszeczkę dodatkowych literek na górze. I to są całkiem dosłownie wróć do wiadomości na Messengerze. Pomysłem na kampanię wyborczą jest narysujmy sobie obrazek, bo jeszcze mam nadzieję, że on jest wygenerowany przez SI. Naprawdę mam szczerą nadzieję, że on jest jeszcze wygenerowany przez SI do kompletu, żeby... To byście się martwili, byście powiedzieli nie, czepiasz się. Zawsze jak się pokazuje aplikację, pokazuje się najpierw JPEG-a, którego wysłaliśmy sobie wszyscy na Messengerze, na naszej grupce, żeby pokazać, że tak działa aplikacja dla wszystkich. To możemy spojrzeć na właśnie drugi aspekt tej historii, to znaczy ich pomysł na nazwę aplikacji to Wavo przez V, W-A-V-O. Jak wejdziecie do App Store'a, to łączenie jest łatwe. Nasza usługa pozwala poznawać ludzi online za darmo. Zainteresowany konkretnym chłopakiem lub dziewczyną? Polub ich profil, a jeśli wasze uczucie jest wzajemne, możesz rozpocząć czat, trochę porozmawiać, <laughs> umówić się na spotkanie. To może być data, która sprawi, że będziesz najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, ponieważ możemy pomóc ci znaleźć miłość, a może nawet założyć rodzinę. Zdradzę wam jakby... <clears throat> Zdradzę wam sekret. Zdradzę wam sekret. Hasztagi, których używają do promowania tego, też nie są unikalnie ich, nie? Całkiem dosłownie wszystko do tej aplikacji jest gównem i po prostu vaporware'em, nie? Nic nie istnieje, nic prawdopodobnie nie powstanie, a jeżeli powstaje, to po co? Żeby zduplikować istniejącą funkcjonalność? W związku z czym <laughs> mamy do wyboru pana Trzaskowskiego, który pewnie znowu przejedzie się tramwajem albo autobusem. Mało tego, na to też warto zwrócić uwagę a propos pana Trzaskowskiego. Pan Trzaskowski też jest znany z tego, że gra czysto, że gra spoko, ponieważ nie może być jeszcze reklam wyborczych, ponieważ jeszcze formalnie nie zaczęła się kampania wyborcza.
To w komunikacji miejskiej zamiast tego mamy wiadomości, informacje o tym, że Trzaskowski odwiedził 18 dzielnic. I zobaczcie, jakie sobie fajne fotki z ludźmi robił. Więc jakbyście się zastanawiali, kim jest ten wspaniały człowiek, który tak dobrze rządzi Warszawą, to na szczęście miał objazd i na szczęście na bieżąco macie propagandę na miejscu, nie? Na szczęście możecie zawsze spojrzeć na uśmiechniętą twarz Rafała Trzaskowskiego, który jeździ z wami autobusem. Ciekawe, czy znajdę inny obrazek a propos tego. Żeby było uroczejej, to jest od razu z artykułu Wyborczej, w której Wyborcza płacze. Rafał Trzaskowski jest też znany z tego, że jego tekturowość bywa na protestach osób LGBTQ, które tak przecież mocno wspiera. <laughs> Byłem tam, widziałem tego tekturowego króla na żywo, więc mogę wam zagwarantować, że naprawdę był cały z tektury. A dlaczego był cały z tektury, się pytacie? Dlatego, że nie raczył się pojawić na evencie, nie? Nie raczył wesprzeć ludzi protestujących w obronie aresztowanej Margot, nie? Więc obrazek jest pełny. Mamy gościa z tektury, gościa, który chce wcisnąć wszystkim warszawiakom jakąś niszową aplikację randkową i babkę, która by chciała, żeby miasto miało więcej pieniędzy. Gdybyśmy żyli w merytokracji, wybór byłby bardzo prosty, nie? Jest mi super przykro, nie? Jest mi super przykro, że jesteśmy już tak bardzo w dobie uczuć nad faktami, tak bardzo w dobie tego emocjonalnego rozżalenia, że prawdopodobnie jakakolwiek merytoryka się nie przebije, nie? Szczególnie, że niestety nasza relacja z pieniędzmi w naszym pięknym polskim kraju, w naszej pięknej Polsce też jest taka, że jak ktoś nam powie, że Polska nie ma pieniędzy i że jej nie stać, to wszyscy wierzą, nie? <laughs> Niezależnie od tego, jakie są fakty. Przecież wszyscy wiemy, że Balcerowicz mówił tak od dawna, że Balcerowicz mówił tak od bardzo długiego czasu, w związku z czym no nie mamy. <laughs> No nie ma pieniędzy. Takie ciekawe rzeczy, ludzie z pracy dzwonią, żebym pracował. Słuchaj, no co ja ci mogę powiedzieć? O, dobrze, znalazłem to. Ponieważ jest jeszcze jedno małe uzupełnienie tego, w jak doskonałym stanie jest rozumienie w Polsce ekonomii. W 1990 zapowiada, że inflacja w Polsce spadnie do 10% w ciągu 2 lat. W 1992 wynosi 43%. Obiecany wzrost PKB o 4% okazuje się spadkiem o 11%. W 1994 roku twierdzi, że Polska nie potrzebuje deprecjacji złotego do wzrostu gospodarczego. Dzięki deprecjacji Polska utrzymuje wysokie tempo wzrostu. W 95 nie wychodzi z mediów jako główny autorytet ekonomiczny. W 97 zapowiada, że Polska wejdzie do strefy euro w 2002. W 99 zapowiada, że wejdzie w 2003. W 2000 odradza szybkie wejście do strefy euro. Nie wychodzi z mediów jako główny autorytet kraju od strefy euro.
W 2001 roku twierdzi, że Polska nie potrzebuje żadnych dodatkowych reform, a gospodarka jest w dobrej kondycji. W 2002 roku Polska wchodzi w recesję. W latach 2002-2003 kilkaset razy zestawia Polskę z Argentyną. W 2004 roku na czele peletonu wysuwa się druga Francja. W 2005 647 razy żąda w mediach redukcji długu publicznego. W 2005 raporty OECD, MFW i Banku Światowego wskazują na stabilność finansów w Polsce. W 2006 roku nie wychodzi z mediów jako legendarny autorytet od finansów publicznych. W 2008 roku zapowiada, że Polska nie będzie dotknięta światowym kryzysem. Kryzys spowoduje w Polsce spowolnienie, wzrost bezrobocia i deficytu. W 2009 roku atakuje Europejski Bank Centralny za wsparcie Grecji, nazywa to heroiną. A w 2010 druga Grecja jest w drodze do Polski 456 razy. W 2011 Polska powinna stać się drugą Łotwą, ostro ciąć wydatki. W 2012 na scenę wkracza druga Wenezuela. W 2013 nie wychodzi z mediów jako legendarny autorytet ekonomii analogicznej. W latach 2014-15 na 500 plus pieniędzy nie ma i nie będzie. W 2015 roku wielki powrót drugiej Grecji wraz z wygraną PiSu. W 2016 atakuje rząd i NBP za nadmierny dług publiczny i deficyt. Polska pozostaje jedynym krajem w UE bez procedury nadmiernego deficytu. W 2017 druga Grecja się już zbliża. W latach 2015-2020 publiczny koszty jego obsługi i udział zadłużenia zagranicznego spadają w stosunku do czasu rządów PO.
Witam wszystkich.
W 2018 drugą Grecję dogania druga Wenezuela, razem pielgrzymują do Polski. W 2019 media go kochają. W 2020 brzmi, że tarcze covidowe załamią gospodarkę. Polska przechodzi przez COVID z rekordowymi wzrostami. W 2021 roku druga Grecja już puka do mych drzwi. W 2022 żąda ukrócenia wzrostu wynagrodzeń i spirali płacowo-cenowej. Zachodnie instytucje powszechnie mówią o greedflation. W 2022 grozi zgubnymi skutkami wydatków obronnych. Raport Komisji Europejskiej wskazuje, że są impulsem wzrostowym. W 2023 poucza, że jedynie radykalne wzrosty stóp zdławią inflację. Inflacja wygasa bez wzrostu stóp. Druga Grecja jest już z nami. <laughs> Załamuje ręce nad oprocentowaniem obligacji przez 3 tygodnie października 2022. Jakby ktoś nie wiedział. <clears throat> Jak ktoś nie wiedział, to sobie sprawdźcie, kto kupował wtedy obligacje Skarbu Państwa. Kompleksowy raport OECD stabilności finansów publicznych uwzględniający 14 parametrów z 3-5 lat plasuje Polskę w top 3 Unii Europejskiej. Nie wychodzi z mediów jako główny autorytet ekonomiczny kraju. Do Sejmu wchodzi liczne grono jego wychowanków i kontynuatorów myśli ekonomicznej. Wskazuje swego faworyta do teki ministra finansów. W 2024 cichnie pieśń o ukrytym długu Morawieckiego. Dobiega osiemdziesiątki, trwają przygotowania do stawiania pomników i nazywania katedr. Druga Grecja jest już w drodze.
<laughs> Czy ktokolwiek ma wątpliwości, o jakiej osobie mowa? Więc jak wam powie taki właśnie też Trzaskowski, czy może dla odmiany pan premier, że nie ma pieniędzy, to będziecie wiedzieć, czyim głosem mówi, nie? Czyli głos powinniście słyszeć w głowie, kiedy takie rzeczy padają. Bo ten głos jest jeden, ale jest zawsze z nami.
Pewnie nie jeden rozsądny człowiek zapyta, jak to jest, no bo będzie kryzys, mówili ekonomiści. PiS doprowadzi budżet do ruiny. Pan zresztą też mówił o tym, że jeśli PiS wprowadzi swoje...
Proszę pana, ja nie mówiłem, że nie... Przepraszam bardzo, proszę mi nie przypisywać nieprawdy.
Pan mówił tak, i to proszę pozwolić, że wyjaśnię, co pan powiedział.
No proszę bardzo.
Jeśli Prawo i Sprawiedliwość zrealizuje swoje obietnice, to już 2016 rok będzie rokiem problemów budżetowych. Był?
Nie wiem, na co się pan powołuje, natomiast chcę powiedzieć,
Na pana wypowiedź w jednej ze stacji radiowych.
to ja to sprawdzę.
Jeżeli będą realizowane te zapowiedzi, obietnice PiSu, które przecież były czym? No było kupowaniem głosów. No to następny rok to będzie rokiem wielkich problemów budżetowych, bo Polska miałaby największy deficyt we wszystkich krajach, wśród wszystkich krajów Unii Europejskiej. <clears throat> To by sięgało prawie 5% PKB. To oczywiście by spowodowało, zmierzanie w tym kierunku musiałoby powodować rosnącą nieufność rynków finansowych, od których my zależymy i no, musielibyśmy więcej płacić za zaciągane długi. Już nie mówię.
A nie przekonuje pan
What a coincidence, nie? W internecie rzeczy zostają. W internecie rzeczy zostają na długo, na długą długość. Dobrze, no w każdym razie to, co chciałem powiedzieć, to będziemy toczyć jakąś kurwa kretyńską walkę o to, żeby za wszelką cenę nie zrobić nic, czego nie pobłogosławi Donald Tusk, ponieważ kiedy przed wyborami, dziękuję pięknie za odpalenie pociągu, kiedy przed wyborami mówiłem wam o tym, że Donald Tusk jest naszym aspirującym dyktatorem, to dokładnie to miałem na myśli. Dokładnie na myśli miałem to, że koniec końców jesteśmy cały czas w doktrynie tego, że jest jeden człowiek, który mówi prawdę i jego opinia pozostaje niepodważalna i jedynie słuszna, nie? Dwie nieskończoności u Karolina Dakrowa, pojedyncze nieskończoności Flawius, Janek oraz Aleksander Bratkowski. Osoby dające pizzę na polskie Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad Marok W, Kaja, Eli, Karol Greczyński, Michał Gajek, Samrion, Fingal Shamisen, Frejtor Kemada oraz Konrad Warych. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Memfisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Andrzej Dubiel, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Maciej Dzieliński, Chrysku, Bechanort, Hypatia, Eryk Fos, Czkawka, Robhar, Chris Poland, Aiden Chris, Silius oraz Szefo. Dawczynie kawy, Kropster, Rozlubina, Dżucorosza, Robin, Kuba Komasa, Miku 39X, Proton Nowy, Bushi, Autystycznie, Miejscowy, Smoky Dora, Jumkrysium, Makary Jasiński, Wędzone Tofu, Patryk 128, Alek, Adam, Jasiu 2, Domek, Hagnon, Usagi, Nat oraz Tomuś i wreszcie dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakarda Reciepecie, Antybrister, Jakub Zdzielem, Patimaster 3000, Bonboni 3, Hubert Mazur, Cicha Kaczka, Bartosz Zawadzki, Adam Kosiorek, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Wiktor Zajączkowski, Adrian Wróbel, Misiek Daru, Mirek XLS, Łukasz Klodin, Sony Link, Lucy Zylwo, Noxen, Chikowi, Blackburn.pl oraz KTBM32. Zastanawiacie się, jak dobieram, kto jest dawcą kawy, a kto jest dawczynią herbaty? Ja też się zastanawiam. Mało tego, zawsze się zastanawiam, czy wymieniłem, czy przez wszystkie przypadki przeszłem. Nie wyobrażacie sobie, jak bardzo mnie to czasem stresuje. <laughs> Czy nie mówię w kółko dawcy, dawcy, dawcy albo dawczynie, dawczynie, dawczynie. Dobranoc. Do zobaczenia. Siemeczka, aloha, arrivederci, sayonara, coś tam, coś tam, słowa, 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 słowa.